Przekątne prostokąta tworzą kąt rozwarty o miarze 118 stopni. Naszym zadaniem jest określenie prawdziwości dwóch zdań. Kąt BAC ma miarę 31 stopni, kąt ADB ma miarę 62 stopni. Zauważmy, że kąt ASB, gdzie S to jest ten punkt przecięcia się przekątnych, będzie miał także 118 stopni, ponieważ kąt ASB jest kątem wierzchołkowym dla kąta DSC, a kąty wierzchołkowe mają takie same miary. Zatem tutaj mamy 118 stopni także. Przyjrzyjmy się trójkątowi ABS, który powstał tutaj z dwóch fragmentów przekątnych oraz dłuższego boku naszego prostokąta. Zauważmy, że jest to trójkąt równoramienny, ponieważ przekątne w prostokącie mają takie same długości i przecinają się dokładnie w połowie. Zatem odcinki AS, BS, CS i DS są odcinkami takiej samej długości. Więc ten trójkąt ABS jest trójkątem równoramiennym, ponieważ odcinki AS i BS mają takie same długości. Pamiętamy o tym, że w każdym trójkącie suma miar kątów wewnętrznych wynosi 180 stopni. Więc kąt przy wierzchołku A plus kąt przy wierzchołku B plus kąt przy wierzchołku C łącznie mają dać 180 stopni. W tym momencie znamy tylko ten jeden kąt przy wierzchołku S. Zatem policzmy, ile będzie wynosiła suma dwóch pozostałych kątów. Czyli od 180 stopni, czyli od sumy trzech kątów, odejmijmy ten jeden, który znamy, czyli 118 stopni. I to się równa 62 stopnie. Czyli te dwa kąty przy podstawie, czyli kąt SAB i kąt SBA, łącznie mają 62 stopnie. Ale pamiętamy o tym, że jest to trójkąt równoramienny, czyli te dwa kąty przy podstawie mają dokładnie takie same miary. Więc możemy policzyć miarę kąta BAS, dzieląc 62 stopnie przez 2. Czyli miara tego kąta to 31 stopni. No i zauważmy, że kąt BAS w tym naszym trójkącie i kąt BAC w prostokącie to są dokładnie te same kąty, ponieważ punkt S znajduje się na odcinku AC. Zatem poszukiwany nasz kąt BAC ma 31 stopni. Zatem wróćmy do naszego pierwszego zdania, czyli kąt BAC ma miarę 31 stopni. Jak najbardziej się z tym zgadzamy, jest to zdanie prawdziwe, czyli pierwsza odpowiedź to prawda. Spójrzmy na drugi kąt, którego miarę mamy wyznaczyć, czyli kąt ADB. Zauważmy, że ten trójkąt ABS ma swoją kopię tutaj u góry, czyli też mamy dłuższy bok prostokąta i dwie połówki jego przekątnych, czyli tutaj trójkąt DCS to jest dokładnie ten sam trójkąt. Zatem skoro znamy kąty przy podstawie w tym trójkącie równoramiennym, policzyliśmy to dla trójkąta ABS, czyli tutaj mamy 31 stopni, No to bez problemu możemy policzyć miarę kąta ADB. Pamiętamy, że mamy do czynienia z prostokątem, zatem kąt ADC jest kątem prostym. Znamy jedną część tego kąta, musimy policzyć drugą część. Zatem kąt ADB to będzie 90 stopni. Odjąć tę jedną część, którą znamy, czyli odjąć ten kąt SDC, czyli odjąć 31 stopni. No więc otrzymujemy 59 stopni. Zatem kąt ADB ma 59 stopni. Spójrzmy na treść zdania, którego prawdziwość mamy ocenić. Kąt ADB ma miarę 62 stopni. No niestety nie jest to prawda, wyszło nam 59 stopni, czyli drugie zdanie jest zdaniem fałszywym.